Czy czujesz czasami, że na twoje modlitwy Bóg nie odpowiada? Cóż, ja czułem tak wiele razy i chciałem wam dzisiaj opowiedzieć trochę o tym temacie, odpowiedzieć na wasze pytania. I pierwsze pytanie stawiam takie. Czego się spodziewasz po twojej modlitwie? Czy na przykład jeżeli modlisz się o pieniądze, czy się spodziewasz takiego nagłego zysku? Czy od razu się spodziewasz, że osiągniesz swój cel finansowy? Jeżeli to prawda, jeżeli właśnie tak czujesz, to trochę mylisz postać Boga z postacią szatana, ponieważ to szatan właśnie daje takie tymczasowe rzeczy, daje takie tymczasowe blessings, czyli wynagrodzenia takie, można powiedzieć nawet, że cuda, <laughs> nadprzyrodzone zyski. I jaki jest, skoro szatan daje takie rzeczy, skoro szatan tak działa, działa spontanicznie, działa szybko, czyli chce cię uzależnić od tych materialnych rzeczy, chce, żebyś dostał ten swój, to czego chciałeś, ale żebyś potem podupadł, bo nie jesteś w stanie tego utrzymać, bo nie zasłużyłeś sobie na tą nagrodę. A co do Boga, jak Bóg działa, właśnie chciałem o tym opowiedzieć, to Bóg działa zupełnie odwrotnie. Czyli dla Boga jest ważniejszy ten test, który przechodzisz, żeby zyskać to, o co się modliłeś. Czyli Bóg da ci te przeszkody, które chce, żebyś pokonał. Chce, żebyś pokonał, abyś osiągnął to, co chciałeś osiągnąć lub chciałaś osiągnąć. Dlatego ważne jest, żebyśmy mieli świadomość, że jeżeli modlimy się na przykład o siłę, to Bóg nie da nam od razu <laughs> siły, tylko da nam próby, które zbudują nas silnych. Jeżeli modlimy się o finanse, to Bóg nie da nam, nie zadzwoni do nas Elon Musk i nie przydaje nam 10 tysięcy złotych, tylko Bóg da nam na przykład okazję, żeby się wykształcić i wykształcenie w końcu doprowadzi nas do zysków finansowych. Dlatego to są dwie odmienne drogi i ludzie często patrzą przez pryzmat na Boga, zły pryzmat, co właśnie zmyla ich w tej interpretacji ich modlitwy, interpretacji skutków ich modlitwy. Dlatego warto jest mieć tą świadomość, co nie oznacza oczywiście, że nie powinniśmy się modlić, bo i tak będziemy mieli próby do przejścia. Chodzi o to, że w życiu i tak będziemy mieli próby do przejścia, ale pytanie, jak na nich wyjdziemy, prawda? Dlatego Warto jest modlić się o podstawowe cechy Ducha Świętego, podstawowe dary Ducha Świętego, czyli mądrość, rozsądek. Nie pamiętam wszystkich, ale takie intuicyjne dary dobra. Trochę tak wstyd nie pamiętać wszystkich darów Ducha Świętego, ale cóż, sobie nie powtarzałem. No dobra. Czy coś jeszcze w tym temacie? Tak, jeszcze chciałem powiedzieć o tym, żebyśmy się właśnie nie zniechęcali, jeżeli nie otrzymamy od Boga natychmiastowej odpowiedzi w czynach, w pomocy, ponieważ cóż, Jego plan jest wyższy od naszych planów, powinniśmy zaufać Mu, wiele razy już to powtarzałem na tym kanale. Dlatego nie zniechęcajmy się, właśnie doceńmy to, że będziemy w stanie utrzymać nasze zyski, które zgromadzimy, utrzymać naszą siłę psychiczną, którą zgromadzimy przez nasze próby, doświadczenia. I cóż, na tym bym zakończył. Miłego dnia, z Bogiem.